Kamil, bardzo cenne zwycięstwo, biorąc pod uwagę i teren, i rywala, pogodę i to, jak ten mecz wyglądał.
No tak, można powiedzieć bezcenne zwycięstwo, bo wiedzieliśmy, że Stal jest teoretycznie tuż za nami. Wygrywając z nami na pewno by gdzieś tam ten pościg do nas, liczba punktów by się zmniejszyła, a tak trochę odskoczyliśmy. Też wydaje mi się, że był ten mecz taki pod względem psychologicznym ważny, bo gdzieś tam wydaje mi się, że pokazaliśmy to, że nie pękamy w ważnych meczach i potrafimy mimo cięższych chwil, mimo cięższych warunków te mecze wygrywać. Tak samo było z Płockiem, tak samo dzisiaj i miejmy nadzieję, że podtrzymamy to jak najdłużej.
W ostatnim spotkaniu otworzyłeś swój dorobek strzelecki, no i dzisiaj kontynuacja po świetnie rozegranym aucie z Hillem.
No tak, gdzieś tam z Damianem się dobrze rozumiemy. Cieszy to, że drugi mecz z rzędu z bramką. Udało się jeszcze dołożyć do tego asystę, więc na pewno pod względem liczb mecz bardzo zadowalający i do tego 3 punkty, więc czego chcieć więcej.
No właśnie chciałem zagadnąć o tą asystę, bo to taka bardzo ciekawa asysta, no i to wykończenie Morgana też takie niczego sobie, rodem z NBA.
No tak, można powiedzieć, że gdzieś tam sobie te piłki przegłówkowaliśmy, <laughs> asysta głową, bramka głową, rzadko spotykane, ale jak widać nasz repertuar jest szeroki i miejmy nadzieję, że na następne mecze przygotujemy jeszcze coś ciekawego.
Wakacje były dla nas wspaniałe, ale i wrzesień zaczynamy bardzo dobrze. Kalendarz przyspiesza, bo kolejny mikrocykl będzie przygotowaniem na domowe mecze z ŁKS-em, GKS-em Katowice w ramach Pucharu Polski, no i wyjazd do stolicy na mecz z Polonią.
No tak, teraz praktycznie czeka nas taki ostatni pełny mikrocykl, później wchodzimy w te mecze co 3 dni. Myślę, że tylko wypada się cieszyć, bo myślę, że dla zawodników to jest najfajniejszy okres, bo można powiedzieć, nie ma treningów, jest tylko regeneracja i przygotowanie do kolejnego meczu i mecz, więc myślę, że dobrze przepracujemy ten tydzień, oby bez kontuzji i gdzieś tam ci chłopacy, co też dzisiaj wypadli, że miejmy nadzieję, że przez ten tydzień dojdą do siebie, bo w tych meczach każdy będzie ważny, każdy będzie istotny i musimy być w pełni na to gotowi.
Wiem, że jeszcze niedawno grałeś na boiskach PKO Bank Polski Ekstraklasy, ale chyba otoczka w Betclic pierwszej lidze też robi się coraz ciekawsza. Dzisiaj, pomimo tych trudnych warunków atmosferycznych, dużo kibiców gospodarzy, ale też liczne grono wyjazdowiczów z Niecieczy.
Tak, zdecydowanie widać, że ten prestiż Betclic pierwszej ligi po wejściu nowego sponsora, po zmianie operatora telewizji, zdecydowanie moim zdaniem poszło to do przodu.
Tak jak powiedziałeś, super dzisiaj otoczka tego meczu, dużo kibiców Stali, ale też i dużo kibiców naszych, mimo tych warunków naprawdę fajne liczby się stawili. Bardzo dziękujemy za to wsparcie, bo jak widać mocno nam to pomogło. Liczymy na to, że i w meczach u siebie, i w meczach wyjazdowych dalej będą nas wspierać, a my będziemy robić wszystko, żeby dalej tą grą ucieszyć.
A powiedz mi, czy dostrzegłeś debiutujące dzisiaj jacuzzi od Betclica?
Przed meczem widzieliśmy jakieś tam przygotowania do całej tej operacji. Po meczu Maciek Ambrosiewicz <laughs> pokazał mi zdjęcie, gdzie już tam ci, można powiedzieć, nagrodowicze w tym jacuzzi ten mecz oglądali, więc na pewno jakaś tam taka fajna ciekawostka i gdzieś tam też można powiedzieć właśnie, że ten krok do przodu w oprawie całej tej ligi, bo gdzieś wcześniej to nie było spotykane, może dla niektórych to trochę zabawne, ale gdzieś tam zawsze jakaś innowacja i coś fajnego widać, że to wszystko idzie do przodu.
Dziękuję bardzo i trzymam kciuki za kolejne tak wspaniałe występy.
Dziękuję.